Krzysztof Turowski, witam Państwa. Na tematem w dzisiejszej rozmowie dnia będzie rynek mięsny, który, jak wiadomo, w Polsce przeżywa wzloty i upadki, a w tej chwili jest no raczej w dobrej sytuacji. Mam nadzieję, przekonamy się w rozmowie z panem Maciejem Dudą. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
No właśnie, panie Maćku, jak to jest? Mamy górkę, mamy dołek świński w tej chwili?
Znaczy, wychodzimy, tak powiem, z najniższego pogłowia od lat, jeśli chodzi o polską produkcję. W ubiegłym roku zanotowaliśmy pogłowie najniższe od lat 60., więc to taka dramatyczna sytuacja. W tej chwili to pogłowie się odbudowuje, ceny powoli rosną, więc myślę, że możemy powiedzieć, że jesteśmy, tak powiem, na dobrej drodze do rentowności polskiej branży mięsnej i do rentowności polskiego rolnictwa.
No, to akurat co pan powiedział, to klientów tak bardzo nie cieszy, że ceny powoli rosną, bo chcielibyśmy kupować raczej w umiarkowanych cenach, prawda?
Znaczy w umiarkowanych tak, natomiast nie w najniższych, to się zdarzało, więc tutaj wystąpię jako rolnik z pochodzenia. Też rolnictwo musi, tak powiem, żyć, musi zarabiać, a konsumenci myślę, że powinni być najbardziej zainteresowani, żeby dostawali wysokiej jakości mięso z gwarancją jakości, bo to jest najważniejsze, tak powiem, żeby to było zdrowe i smaczne.
No dobrze, że między producentem a klientem jest jeszcze cała sieć, powiedziałbym wręcz pośredników.
Niestety tak to wygląda, że między producentem mięsa jest, że tak powiem, cały łańcuch dostawców, nie nazwałbym tego pośrednikami, bo to czasami źle brzmi. Sami jesteśmy, tak powiem, wielkim hurtownikiem,
No wszystko jedno, jak go nazwał, tak nazwał, ale...
który, tak powiem, zapewnia kilku tysiącom sklepów codziennie mięso i wędliny, więc jakby na pewno jest jakiś tam problem. Z drugiej strony dostawy od producenta poszły do konsumenta są po prostu niemożliwe. No muszą być sklepy, musimy gdzieś to mięso kupować. I tak myślę, że marże generowane w całym tym łańcuchu, one być może się wydają procentowo duże, natomiast z drugiej strony no, pamiętajmy, że są olbrzymie koszty logistyki i wielu innych rzeczy, tak powiem, samej obsługi tego konsumenta, więc to z tym jest związane i myślę, że z tym musimy po prostu się nauczyć żyć.
No dobrze, ale cena to jeden problem, a drugi to jakość.
Tak. No to jest, tak powiem, wielkie wyzwanie dla polskiej branży mięsnej, dla polskiego rolnictwa, żeby nasza wieprzowina nie utraciła tej przewagi, tego waloru smakowego. W tym kierunku idziemy. W tej chwili dosłownie kilka dni temu Unia Europejska zatwierdziła, tak powiem, program promocji polskiej wieprzowiny, która będzie polegała na certyfikacji ferm, certyfikacji zakładów, certyfikacji dystrybutorów.
No wreszcie.
Polski Koncern Mięsny Duda jako pierwsza firma z branży ten cały proces przeszedł. Mamy certyfikowane fermy, certyfikowani są nasi już rolnicy, tacy najlepsi dostawcy, kolejni są przygotowani do zdobywania certyfikatu, więc myślę, że PKM Duda będzie takim liderem wprowadzania tej jakości gwarantowanej pod marką PQS i ta promocja, która ruszy jesienią, głównie w Polsce, skierowana do polskiego konsumenta, będzie odbijała się pozytywnie w wynikach PKM Duda.
No właśnie, to mnie zawsze dziwiło, dlaczego polscy producenci tak w sumie dość niemrawo wchodzą na rynek. Mimo że ten rynek został 6 lat temu otwarty i właściwie wydawało się, że zalejemy niemal Europę polskim mięsem, zwłaszcza że ono jest ciągle jeszcze mniej, że tak powiem, w cudzysłowie, przepraszam Państwa, zatrute niż mięso na zachodzie, czyli mniej sztuczne, bardziej naturalne, najzwyczajniej w świecie mówiąc. A tymczasem jakby tego nie ma. Ciągle mamy kłopoty ze sprzedażą, z promocją, z wyjściem tak naprawdę z polską marką na rynek.
No wręcz powiedziałbym, że to jesteśmy prawie zalani zachodnią wieprzowiną, więc tutaj mamy taką sytuację, że jednak produkt przemysłowy często, który do Polski przychodzi, jest gorzej obrobiony, natomiast no, konsument kieruje się głównie ceną i kupuje tą wieprzowinę.
No więc dokładnie.
Jesteśmy dzisiaj importerem netto wieprzowiny, czym ja bardzo boleję, no bo to jest trudna sytuacja, tak powiem, dla producenta, także na polski rynek trafia więcej netto produktów zagranicznych niż to, co jesteśmy w stanie my jako polskie firmy wyprodukować i wyeksportować. Natomiast to, co powiedziałem na początku, powoli się to odbudowuje. Wierzę, tak powiem, że w ciągu najbliższych lat, kilku lat odzyskamy swoją silną pozycję. Tu oczywiście jest problem strukturalny. W Polsce są bardzo duże utrudnienia przy budowie ferm, przy budowie nowoczesnych producentów. To jest mocno zbiurokratyzowany proces. Wymaga się wielu pozwoleń, czego w innych krajach na pewno tak się rygorystycznie przestrzega. No i sami troszeczkę, tak powiem, ograniczamy sobie tą produkcję. Musimy się nastawić, czy chcemy być agroturystyczni, czy chcemy być potęgą rolniczą. I to jest taki kierunek.
Tak, że jedno i drugie da się pogodzić tak naprawdę.
Da się pogodzić, tylko trzeba to zrobić zdrowym rozsądkiem. Dzisiaj my jako PKM Duda, oprócz tego, co robimy naturalnie produkcji własnej, mamy przy naszych fermach i przy zakładzie plan budowy biogazowni, które doskonale, tak powiem, utylizują wszystkie odpady, powodują, że jest dużo mniejsza uciążliwość tych ferm dla środowiska. Dzięki temu, tak powiem, raz jest bardziej ekologicznie, dwa jest bardziej ekonomicznie.
Ale panie Maćku, coś jest takiego chyba jeszcze, co nie wiem, czym się wstydzimy czegoś, czy nie doceniamy siebie nawzajem. Bo proszę zauważyć, no przecież jeżeli pan spojrzy nie wiem, na przykład na wyroby, niektóre oczywiście na zachodzie, prawda, one mają już swoją markę. Powiedzmy sobie kura z Brest, poulet de Brest, tak? Czyli już takie typowe kapłony wręcz. To jest marka z odpowiednią etykietą, ze wszystkim, tak? Jest szynka bajońska, jest szynka parmeńska, prawda? A u nas certyfikat europejski, w tym sensie nazwy europejskiej, to była tylko kiełbasa lisiecka.
Tak, no tutaj tak powiem, próbujemy w tej chwili zastrzec jako branża mięsna kolejne produkty, między innymi kiełbasę myśliwską, kiełbasę kabanosy.
Czemu? Na przykład, prawda?
Rewelacja.
Tak.
Oczywiście kabanosy kabanosom nierówne, ale powiedzmy sobie, że dobre kabanosy.
Ale nie, chodzi o to, żebyśmy zastrzegli recepturę, która była, tak powiem, jest opracowana w latach 60., bo to jest ostatnie opracowanie polskiej receptury, polskiej, tak powiem, branżowej receptury na kiełbasy, czy to myśliwską, czy to na kiełbasy, tak powiem, na kabanosy.
Ale dalej krakowska na przykład, prawda?
Tak, no to są kolejne działania, które powinniśmy podjąć. W tej chwili, tak powiem, ministerstwo wspiera ten proces, żeby w Brukseli zastrzec. Tutaj oczywiście napotykamy na trudności naszych sąsiadów, którzy też się przyznają do tych kiełbas. Myślę, że całkowicie nieprawnie, no ale taki protest został złożony.
No, to pierwszy ten lepszy, jak będziemy tak się wozić, to będzie jeszcze gorzej.
Znaczy, my złożyliśmy pierwsi jako Polska, natomiast Niemcy to oprocentowali, w tej chwili jest tam procedura odwoławcza. Zakładam, że w tym roku w drugiej części jest to możliwe do uzyskania. Natomiast to, co mogę powiedzieć, to 100 polski spółka z grupy kapitałowej PKM Duda produkuje te produkty w tych starych, tradycyjnych recepturach, które są dostępne w naszej sieci sklepów patronackich w Warszawie czy w innych miastach, więc tutaj mogę to z czystym sumieniem polecić i powiedzieć, że my to produkujemy i powoli to będziemy promować, oczywiście czekamy na to zastrzeżenie, bo to jest bardzo ważne, taka ochrona bardzo mocno wspiera naszą siłę na rynku europejskim.
No, ale tylko się cieszę, że ktoś się za to wziął, bo mogliśmy to zrobić już wiele lat temu, prawda? Żeby po prostu być widocznym. No.
To na pewno jest problem nie tylko naszej widoczności w Europie, to jest problem tego, co się dzieje na rynku polskim.
Mamy jakoś tak.
Myślę, że marketing w branży mięsnej jest bardzo słabo rozwinięty,
Nie tylko w branży mięsnej, ale to rzeczywiście.
ale na tym się znam, więc o tym mogę powiedzieć, czym sumiennie, że tu jest wielka potrzeba i wielka nadzieja w tym. My jako PKM Duda chcemy w latach następnych właśnie na to postawić, na marketing, na wzrost przetwórstwa w naszej grupie kapitałowej. Powinno nam to przynieść doskonałą poprawę wyników i w to bardzo wierzymy.
Kiedyś było takie hasło dobre, bo z Polski.
Ja myślę, że tak powiem, my mamy takie hasło od pola do stołu. Staramy się, tak powiem, to mocno realizować. W tej chwili prowadzimy emisję akcji serii H i też myślę, że tak powiem, to wzmocni naszą siłę na rynku. Jestem przekonany, że inwestorzy nam zaufają i pozwolą realizować właśnie te cele, o których wcześniej mówiłem.
No a państwo umożliwi, żeby te certyfikaty zdobywać jak najszybciej, bo naprawdę warto i gdzieś tam próbować nie tylko ogórkami, ale i wyborową, ale także wędlinami, mięsem konkurować na półkach sklepowych w całej Europie. To jest możliwe.
Myślę, że wędliny są naszą wielką siłą, tak powiem, wielką nadzieją dla całej branży mięsnej, nie tylko dla PKM Duda, ale dla całej naszej branży.
Zgadzam się z panem. Jeżeli Państwo jeszcze nie jedli kolacji, to nie pozostaje nic innego, jak życzyć smacznego po tej rozmowie, której gościem był Maciej Duda. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.